Witam serdecznie na kanale Wszystko Jasne. W filmikach pokazuję możliwości najlepszego bezpłatnego wideo edytora V S D C, który w porównaniu do innych tak zwanych bezpłatnych wideo edytorów nie ma ani okresu próbnego, po którym obowiązkowo trzeba kupić płatną wersję, ani pokazuje się logo firmy wideo w tym okresie próbnym. Niestety w języku polskim nie ma interfejsu, natomiast jest lista języków, których można wybrać. Ja z tej listy niestety znam tylko rosyjski, więc u mnie jest w języku rosyjskim, natomiast pokażę, jak można zmienić na inny język. Dobrze, zaczynamy. Więc tak, po otwarciu programu program proponuje nam przejść na płatną wersję, ale oczywiście, że nie zgadzamy się i zamykamy. Żeby zmienić język, tu mamy w prawym górnym rogu ustawienia. Klikam na ustawienia, otwiera się okienko i tu w ustawieniach głównych pierwsza od góry języki. Klikam na tą strzałkę, wybieram sobie odpowiedni język, później klikam na OK i po ponownym uruchomieniu znaczy, program otwiera się w tym języku. Więc w tym filmiku pokażę, jak można podgłosić lub ściszyć głos w filmikach. Więc otwieram nowy pro projekt, przyjmuję, importuję wideo. Ja to mam jak zwykle Czerwone Gitary, to jest mój ulubiony zespół. I teraz spróbujemy tutaj yy, znaczy albo podgłosić, albo ściszyć głos. Yy, znaczy są, tak są dwie opcje, dwie możliwości. Jeśli chcemy podgłosić lub ściszyć yy, cały filmik, głos w całym filmiku, to wchodzimy tutaj w właściwości efektu, znaczy filmiku, i tu mamy poziom głośności. Tu zero zero. Teraz najpierw zobaczymy, jak to wygląda. Teraz tak. Spróbujemy najpierw podgłośnić trochę o pięć jednostek.
Jest w oczach twych
I teraz aktywuję. I teraz drugą stronę. Minus pięć.
kolor nieba z moich stron.
Dobrze. To jest pierwsza opcja, gdy głos będzie taki sam, poziom będzie taki sam w całym filmiku. Teraz druga opcja, kiedy potrzebujemy na jakimś kawałku tutaj w odcinku zwiększyć, znaczy podgłosić albo ściszyć głos. Znaczy klikam tutaj dwa razy na zegar, ustawię się od piątej sekundy na przykład. Kursor zmienił tutaj na piątą sekundę od razu. I tak, e, aktywne jest, bo obramówka jest. Prawy przycisk myszy, audio efekty, amplituda, głośność. Klikam na to. Tu klikam z podanej pozycji. Mamy piątą sekundę, piąta sekunda i tu długość e, efektu, tak? Więc zmieniam na przykładowo pięć sekund. Dobrze. Przyjmuję. Efekt się pokazał i tu mam właściwości właśnie tego efektu. Teraz tak, poziom głośności mamy zero. Klikając tutaj, linijnie możemy zmienić. Widać, pokazuje się zero, zero. I teraz na przykład zmniejszymy najpierw o minus pięć decybelów. Proszę bardzo, początek będzie zero decybelów, koniec, czyli tutaj minus pięć decybelów. Zobaczymy, jak to wygląda.
Jest w oczach twych kolor nieba z moich stron.
I płynnie szedł. Zrobimy, żeby było jeszcze raz, znaczy, żeby było lepiej słychać. Damy od dziesiątej sekundy, czyli tutaj jak koniec. Jeszcze minus dziesięć zrobimy. Tu mamy te same audio efekty, mówiłem to w poprzednich filmikach. Więc klikam tutaj na tą strzałkę. Amplituda, głośność. Dobrze, tak samo tutaj. Z dziesiątej sekundy, bo mamy dziesiątą sekundę i tu dam też zero przecinek pięć. Dobrze, mamy drugi efekt. Mamy tu właściwości i tu zmienimy od minus pięciu decybelów do minus dziesięciu decybelów. Ok. Początek minus pięć, koniec minus dziesięć. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj.
Jest w oczach twych kolor nieba z moich stron. Jest uśmiech dnia, cienie liści.
Od razu słychać różnicę. Dobrze, ustawimy tutaj na piętnastą sekundę, czyli koniec drugiego efektu. Ok. Dodamy jeszcze jeden, czyli tak samo audio efekty tutaj. Ta wskazówka mala, amplituda, głośność. Z podanej pozycji, z piętnastej sekundy mamy piętnastą sekundę. Też dam zero przecinek pięć, czyli pięć sekund. I tu zrobię tak, od minus dziesięciu do plus dziesięciu. Co jest najciekawsze, że słychać, że płynnie przechodzi, tak? Zmienia się głośność. Zobaczymy teraz jeszcze raz.
Jest w oczach twych kolor nieba z moich stron. Jest uśmiech dnia, cienie liści, które drżą. Jest głosem
Dobrze. I teraz ustawię na dwudziestą sekundę. Ok. Dołożę jeszcze jeden. Amplituda, głośność. Z podanej pozycji z dwudziestej sekundy też damy pięć sekund. Przyjmuję to. Jest efekt. I tu zmienię z dziesięciu do, do dziesięciu niech będzie. Czyli tu, tu jest płatna wersja. O, ta, ta, tu jest płatna wersja. Więc tutaj nie będzie. Bezpłatnej mamy to. Czyli tu dam plus dziesięć. Ok. I na, na tym odcinku będzie taki sam głos jak tutaj na końcu tego.
Jest w oczach twych kolor nieba z moich stron. Jest uśmiech dnia, cienie liści, które drżą.
Jest w głosie twym echo naszych słów sprzed lat.
Dobrze, i teraz jeszcze zrobimy jeszcze jeden, czyli ustawię na dwudziestą piątą sekundę, czyli koniec ostatniego efekta. Dodam jeszcze jeden, przejście do zera, czyli z plus dziesięć amplituda głośność z podanej pozycji też pięć sekund. Ok. I tu tam z dziesięciu decybelów do zera, żeby po prostu był pierwotny głos, znaczy pierwotna głośność. Tak? Zobaczymy, jak to wyszło.
Jest w oczach twych kolor nieba z moich stron. Jest uśmiech dnia, cienie liści, które drżą. Jest w głosie twym echo naszych słów sprzed lat. Są szepty traw, które wią letni wiatr.
Dobrze.
Więc zabierz mnie do
Dobrze, więc w ten sposób możemy zmieniać e, na jakimś odcinku głos, a tym pierwszym sposobem tutaj zmieniamy po całej długości filmiku. Na tym wszystko. Dziękuję bardzo. Do widzenia.